Siemano, witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj gramy sobie w, mo w moje obby z Krystianem. Dzisiaj sobie gramy w moje obby z Krystianem. Ym, nazwę macie w opisie tego filmiku. No i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Jest one krótkie. Ma dwadzieścia stage'y, ale niektóre stage są stage takie długie, że ja nie mogę stąpu upacha. Mm, o, ja nie mogę. Więc poczekajcie chwilę. Już nagrywam odcinek. Więc widzowie, zaraz usłyszycie Krystiana.
Siema.
No, słyszeliście Krystiana? Dajcie znać w komentarzu. O, już dołączył nawet.
Ja już do Rafała wchodzę.
Du, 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 du. Kos Kosmos Obby.
Siema, no witajcie, jestem Gamer zero trzy trzy.
Tańczę emotką za dwadzieścia pięć robuxów.
Właśnie widzę.
Dobra, jesteśmy na Wenus.
Dobra, lecimy.
Nie ma Merkurego, dlatego że Merkury jest zwalony jakiś i nie da się jakoś go zrobić.
Ty, dobrze mi idzie. Ej, co jest?
No.
Czemu to jest jajko, a nie planeta?
<laughs> To jest uran w stylu jajka. <laughs> No, czekam.
Dobra, czekaj na mnie.
Ten ostatni skok jest bardzo trudny do Neptuna. No bo <laughs> dla żartów zrobiłem, że uran jest jajkiem. U.
Ugh! Kurde no.
No i czekam na ciebie na stage'u, więc widzowie, widzimy się jak Krystian. Ym.
Jak ty to zrobiłeś?
Moja gra, gościu. Więc chyba potrafię przejść.
A, no właśnie.
Widzowie, widzimy się zaraz.
Wow, widzowie, po dwóch minutach męczarni.
Dobra.
Czemu strzałka dalej mi pokazuje?
Nie wiem, ale za... weź skocz, żebyś spadł. To i tak ci zaliczy. Zakład? Nieważne. Dobra, chodź.
Czemu tutaj jest w kolejności prawie... To jest prawie kolejność L G B T.
Jest, jesteś dzieckiem.
Aha.
Krystian, jesteś dzieckiem.
Czemu?
Nastolatkiem. Powiedzmy tak.
To znaczy czemu?
Dobra, nieważne. Ym, grajmy dalej. Y, co? Co? <laughs> Tutaj karłato, karłowate plan...
Czekaj, muszę sprawdzić, czy mi się zapisały checkpointy.
Karłowate planety Układu Słonecznego. Haumea, Makey Makey, Pluton i Ceres.
Fajnie, że, fajnie, że nie zobaczyłem jednej planety i przez nią przeleciałem i walnąłem w nią. To...
Pluton i Ceres. Więc...
Palton. To nie jest...
Uuu!
Kopnąłeś, kopnąłeś mnie.
X D D D D D D D. Myślałem, że ten odcinek będzie bardzo krótki, ale jednak będzie bardzo długi. I boom!
Tylko mnie nie kup.
Jest Saturn.
O, teraz taki duży szat.
Gazowe planety.
Szat.
Właśnie dałem taki ten, bo uran mi się jakoś zepsuł. Nie chciałem go znowu dać jako jajko.
No. A co to jest za małe gunwo?
To jest... To jest Europa, księżyc Jowisza.
A, dobra. Bo w ogóle tego nie przypomina w Robloxie.
No właśnie, ale widzowie, naprawdę istnieje taki księżyc, Europa, tak jak kontynent nasz.
No, naprawdę. Ty idziesz za mną?
Uważaj, bo ten, bo to... O! Jakim cudem ty to za pierwszym razem?
Normalnie.
Ja to na komputerze robiłem. Ja to dałem wszystko oprócz konsoli. Bo jakoś nie można dało dać góry.
O! Teraz.
No. Ale, ale schi...
Ja pierdzielę. Ja tutaj więcej orientacji znajdę niż...
Ale schiza.
Nie no, coś ty.
Yy. No. Teraz money, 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 money.
Ej, a to nie miało, a to nie miało być w przypadku kosmosu przypadkiem?
No jest!
<laughs> Gościu, ja nawet nie będę przechodzić przez te portale. Ja będę robić trzysta sześćdziesiąt.
Ej, bo cię zbanuję z tego.
No nie, no.
Jak... Nie no, ban leci!
Nie, tak na serio.
Ban leci za oszustwo. Poczekajcie.
Nie no, nie dawaj mi bana, będę robić.
Okej. Tylko nie, nie oszukuj.
No, <laughs> gościu to mówi, nie oszukuj.
<laughs> Moja gra. Tutaj chodź. Ja wiem wszystko w tej grze. No i co teraz będzie?
Kur.
Źle! <laughs> Niebieski czy brązowy? Co bym wybrał? Co lubię?
Niebieski.
<laughs> Specjalnie podchli- podchwytliwe, bo mówiłem już kiedyś na YouTubie, że lubię niebieski najbardziej.
Ej, to musi... A, a ja to wiem od zerówki.
Ja tutaj księżyce, księżyce planet.
Ja nie mogę. Widziałeś, co ja zrobiłem, nie?
No. Czemu to się obraca?
Ej, a to, to nie jest chyba księżyc. To jest bardziej asteroida.
A no tak, sorry. To jest pierwsze, to jest asteroida. I dwa to... Ej! Chłopco po mnie skacze. Te, teraz Saturn.
No. Co to jest?
<laughs>
Za mały pipek.
Nie skacz na to. <laughs>
Za późno.
Bo to się mi zepsuło, muszę na, na to się skacze.
<laughs>
Dzięki.
Kratery księżyca naszego.
Nie no, myślałem, że to jest krater Europy, wiesz? <laughs>
<laughs> Nie uda ci się. Teraz Mars jako jajko. I, i, i noob, który nie żyje.
Co? Ej, ale to nie jest jajko, to jest talerz jajko.
<laughs>
Mądrze tak iść po ulicy, a nie po chodniku. Kiedy będzie ziemia jako jajko?
Nie będzie już. To jest, to już jest koniec. Nie mamy już nic.
Nie ma już nic.
No i teraz tutaj tyle rzeczy mamy. To jest ostatni. Ziemia i koniec. I tutaj...
No i oczywiście martwy noob.
<laughs>
Dobra, pa widzowie.
Ale ja, ja sobie tutaj jeszcze pogram. Patrz, tutaj jest walk speed. Whee!
What? Ja chcę razy sto.
Oj, <laughs> uważaj. <laughs>
Ja pierdzielę.
Ja, można tutaj się huśtać i też skakać na, na tym. Na batucie. Woo!
O ja.
Weź w, gór, w górę spójrz. Ej, czemu mi tutaj zapisało spawna, a nie tam? Dobra.
Ty gościu, słuchaj!
No! No need just cry i z dupy you mouth and close your eyes. It's rainy talku. Chodźmy do Europy. U, ale naszego, na, naszego księżyca.
Nie. To jest przestawiona, widzę.
It's rainy talkun. Nom li nom acid.
Ty, ale usunęli, nie?
No,
Ty, patrz jaka zjeżdżalnia super.
no super duper.
Patrz.
It's rainy.
Chcę być L G B T.
O co ci chodzi? Nie, zaraz ci urwę łeb. O.
Daj mi admina, nie bądź.
Nie, nie dam ci. A w sumie wkurzyłeś mnie, pamiętasz, jak się pokłóciliśmy i...
Czemu?
Bo Krystian, widzowie, miał kiedyś admina na mojej grupie. Tylko mnie wkurzył i musiałem mu usunąć.
A. Co?
Jakim cudem ty to zrobiłeś?
Co zrobiłem?
Dobra, kar- z- zacząłeś właśnie wojnę karpet z karpet.
<laughs> Ale gościu, patrz, ja jestem niezwykły karpet.
Dobra, ja sobie wezmę... Ja, ja...
Kiedy ty mi usunąłeś w ogóle tego admina, bo ja dalej tego nie zobaczyłem.
Kody. Tu... Ale w grupie.
No właśnie wiem.
Dobra, dziwny jest gość. Um,
Slogan. Jak normalny, ja kiedy mama mi każe po coś iść.
<laughs>
Tak. Dzięki. Ej, no ale no fajnie, że gościu powiedział, że każdemu swojemu znajomemu, kogo zna w prawdziwym życiu, yy, po, powiedział, że nie usunie nigdy admina w grupie.
Co?
I tak.
Czemu kłamiesz? Dlaczego kłamiesz?
Mówiłeś tak przed założeniem grupy.
Tak. Ale ty, ale nie, nie powiedziałem, że mogę usunąć. A właśnie nikt nie dołączył do mojej grupy ze znajomych, tylko ty do mnie dołączyłeś.
No. Bo inni mieli w to totalnie wywalone i cię oszukali.
No wiem. Zachowali się jak, zachowali się jak totalny debil.
Jak? No. Więc na moim, że
Nie żeby coś, ale to jest naprawdę bycie debilem. Um, I...
tak, tak jak, tak jak um, pani chłopacy z panowie z mojego shortsa.
A, dobra!
Więc na twoim miejscu ja bym mi dała admina.
No ja nie, nie dam, nie dam.
Za, za niebycie chamem w stosunku do twojej grupy.
Nie, spokojnie. Ja tylko, ja sobie dałem admina tylko z dwóch kont. Bo ja mam też konty. No bo, no i dla... Ej, czemu nie mogę wziąć tego?
What? Ej, Rafał, chodź się na chwilę ze mną wróć na tym dywaniku.
Po co? A dobra.
Muszę, muszę ci coś pokazać.
No, gdzie?
Jeszcze. Dalej.
No dobra. Le...
A dobra, tutaj są. Nie.
No i co?
I tutaj masz nas księżyc.
No.
Weź się popatrz tam w dół.
To... Czekaj. I... Yy, znaczy no wie. Czemu to... Ej, przecież ja mam galaktykę ustawioną na ten. Ale dziwny. Patrz w górę! Patrz w górę lepiej, patrz. Widzisz to? Tam jest galaktyka inna.
Andromeda.
W sensie co?
No. W sensie zależy, zależy jaka to jest galaktyka, w której my teraz jesteśmy.
No właśnie. To na pewno nie, to na pewno nie jest droga mleczna.
Bo jak to jest droga mleczna, to tam jest Andromeda.
To na pewno nie jest droga mleczna, bo droga mleczna jest spiralna, a to jest jakieś spi-, sz-, szpiczaste. <laughs>
E, nie, bo to robi kółko. I to jest takie białe.
Ej, a można nuba zrobić? Zabić?
Co?
<gasps> Można nuba. O kurde. Znaczy, em, tutaj nie było nikogo. Trzeba go teraz zakopać, tego nuba. Kopiemy dziurkę.
Tam w ogóle coś było, nie?
Mm. Ja sobie idę. Nie bij! Hm.
Co jest?
Co? Co?
Gdzie jest checkpoint?
Au! Ej, co ty zrobiłeś?
<laughs> Nie wiem właśnie. Checkpoint wpadł do przepaści.
Ej, gdzie? Ej!
Co ja zrobiłem?
Ej, czekaj! Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja mogę usunąć ziemię? Nie, ziemia jest potężna.
Zepsułem ci mapę.
Ty... Ty psułem. Znaczy zepsułeś.
Mówię, że zepsułem ci mapę. Nie mam.
Nie ma. A i tak się ten spawn point nie przydał. Ej, czemu to jest w ogóle Walk Speed trzydzieści dwa wywalony tutaj?
Bo go wywaliłem również.
Kiedy ja idę sobie drogą po picie, po mleko. Kiedy, jak mój stary idzie po mleko? W jakim tempie? W jakim tempie mój stary idzie po mleko?
Ty to teraz dednąć się można. Bo ci będzie odradzać na dole.
Ej! Ej no. I będziesz cały czas zginął!
Chyba że tutaj sobie ustawisz checkpointa.
Ojejku! Jak mój stary idzie po mleko? Krystian! Jak mój... Krystian, chodź! Ej! Wywalił się! <laughs>
Ja się wywaliłem.
O kurde, mo-, mo-, można usunąć tutaj... Można usunąć tutaj speedy. Patrz, jak mój, w jakim tempie mój stary idzie po mleko. <laughs> Sorry.
Dzięki.
Musiałem. Au! O nie!
O, odrodziłem się tutaj.
Zginąłem! Czekaj. Jest, powróciłem! Pierwszy raz.
Trzeba zostawić tylko dwie prędkości. Czyli sto i siedemdziesiąt i...
O, i jeden. No. I, i. O! Nie, teraz sto! Zostawię, zostawię. Musimy mieć sto.
Dobra.
O kurde! <laughs> Jeju, jaki szybki jestem! Au!
Byłeś.
Oj, można mieć sto i plus um, speed coil.
Kurde.
sto plus speed coil. O kurde! I stary, jest speed coil plus sto speeda.
Mój stary ma browary.
Dobra. Czas, żeby to zakończyć.
O kurde, wyleciałem poza mapę.
Czas, żeby to zakończyć. Jak jeszcze masz wolną chwilę, żeby to, żeby wziąć sobie sto, to weź.
Ale gościu trafia.
trzy, zaraz usunę sto speed. trzy.
Zrobię to prędzej.
Nie!
Ej, mój atak się odbił od twojego.
Widzowie, koniec! A ja mam sto? Nie, nie mam sto. Jedyne źródło ym, ym, szybkości to jest tutaj.
No odwal się.
Coś powiedziałeś?
Daj mi spokój.
<laughs> Zakopałem się w dziurze. <laughs>
Jak to Werski powiedziała? Jak to Werski powiedziała? Daj mi spokój.
A no. Daj mi spokój!
Nie dogonisz mnie.
Tak? Czy ja myślę? Dobra, zginę i gdzie się zrespię? No, zginąłem i... Tutaj się zrespiłem, a nie, nie stawiałem. A nie, nie, nie powinienem się z, zrespić.
Rafał, żegnaj.
Co? Czemu?
Ale co ty myślałeś, że ja cię... Ja jestem Dreamem.
Nie masz prawa mnie bić.
Nie mam.
It's Renital! Czemu nie mogę tego wziąć? Krystian, it's Renital, kun się